Hej, hej, witam was serdecznie, z tej strony Pshemko, zapraszam was na krótki odcinek bonusowy z Farminga dziewiętnastego. Jesteśmy na mapie Baltic Sea, to jest mapa, na której e, będą live'y, e, będzie tu bijał Krzysiu czasami, także będzie się na niej działo. Na razie, póki co ja wróciłem sobie do domku i wziąłem się za, za końcówkę żniw, bo to ostatnie pole jest osiemnastka. Bardzo ciekawe pole, mapka dosyć fajnie wygląda. Mam na niej rzepak, akurat jest zapotrzebowanie na rzepak, więc zetnę i trzeba się będzie brać za inne roboty. Za jakie to się wszystkiego dowiecie później. Tam na sklepie jeszcze jest trochę sprzętu do zwiezienia na gospodarkę. Ja tej mapy jeszcze dobrze całkowicie nie znam, ale mapka wygląda bardzo fajnie, więc postanowiliśmy ją rzucić na dedyka i na niej grać. Jeśli chodzi o Kantabrię, na Kantabrii będą odcinki na singlu. Będę czasami nagrywał, będę grał tak samo i mody są ustawione modpack, więc jak Tomek będzie chciał ze mną nagrać, nie ma problemu, spokojnie też wbije. Dobra, bo tu już nie dam rady. Także ja sobie wykoszę sobie spokojnie tutaj ten rzepaczek do końca. Maszynki mamy praktycznie podstawowe, z tym, że wymieniłem kombajn, sprzedałem ten, który był na początku i kupiłem Tucano. Czekajcie, bo za daleko jestem i mi nie sypie, no. Dobra, wysypię. Sobie strzelę fotę na miniaturkę. Tylko jak to zrobić, nie wiem. A, zresztą zobaczymy, może jakąś miniaturkę później zrobię. Sobie zetnę rzepaczek, sprzedam. W tej chwili rzepak jest yy, na zapotrzebowaniu. O, już się nawet skończyło zapotrzebowanie na rzepak, ale jest jeszcze po dwa, po dwa trzysta, więc opłaca się go szybko sprzedawać. A niewiele pola już tu zostało. Dzisiaj rok szkolny się zaczyna, więc z tego, z tego powodu taki bonusio-, bonusowy odcineczek, żeby wam, kurczę, tutaj umilić dzień po powrocie ze szkoły, żebyście mieli przyjemnie sobie mogli pooglądać farminga. No, tutaj jeszcze zostało tego pola kawałek. Fajne pole, to jeszcze ta wyspa jest na środku z tymi drzewami. Tak trochę umila.
Zbiornik prawie pełen, nie zmieszczę tego, co tu zostało. Więc wysypiemy to, skoszę to do końca i pojedziemy sprzedać. Zobaczymy, ile hajsu jeszcze wpłynie. A jeszcze potrzeby są. Potrzebuję tutaj kupić jeszcze jeden kombajn. Jeszcze jeden kombajn potrzebujemy tutaj kupić, więc masakra, no bo tak jak Krzysiek wbił i trzeba było wy-, wynajmować, no to są dodatkowe koszty, które są generowane, do tego jeszcze jakbyś się zapomniał z dedyku wyłączyć, znaczy zwrócić go i nikogo nie będzie, nikt nie będzie grał, no to kurde wiadomo, no za wypożyczenie też się co ileś tam płaci. Szkoda hajsu. Dobra, tu mamy pełno w takim układzie. Tak, to jedziemy to dokosić jeszcze. Mały kawałeczek. Mam nadzieję, że się zmieści mi teraz do zbiornika. Nawrotka, ostatnie pociągnięcie. Mamy trochę ponad pół zbiornika, więc mniej jest niż myślałem. Ale i tak bardzo dobre plony w tym roku. Kombajn zostawię tutaj. Dobra, lecimy sobie do, do Fenda. Założymy plandeki i jedziemy to sprzedać. Tutaj będzie słonecznik rósł w przyszłym sezonie. Koguty załączyć, można jechać. Kurde, ładnie wygląda ten skład, mi się bardzo podoba. Przyjadę w tą stronę, to wam pokażę przynajmniej, jak ta droga wygląda do tego skupu. A później przyjadę po resztę jeszcze, zasypię i zasypię resztę, co mam w silosie. To wszystko już sprzedam.
I wtedy zobaczymy, ile hajsu będzie na to. Pewnie na kombajn, ale jeszcze mam czterdzieści ton chyba tego, yy, pszenicy w silosach do sprzedania. No i słomy będzie sporo też do sprasowania i sprzedania, więc może się uda na kombajn uzbierać. Albo pewnie niewiele zabraknie. A nie bardzo mam chęć tutaj w kredyty jakiekolwiek iść. Po prostu chcemy sobie tutaj tak pomalutku się tutaj rozwijać. Skończymy kampanię tutaj na tej mapie dopiero wtedy, gdy już wszystkie pola będą nasze i będziemy na tyle rozwinięci, że sobie wszystko będziemy ogarniać. Także trochę czasu się zejdzie na tej mapie. Tak jak pokazywałem, ta mapa jest dosyć, dosyć. Nie jest jakoś specjalnie wielka, ale swoje, swoje gabaryty jednak ma. Kurde, ładne smaczki są fajne te rzeczki, fajnie wąsko gdzieniegdzie. Szczegóły dopracowane, co mnie bardzo cieszy. A rok szkolny się zacznie za parę minut, kurde, jak ruszą te wszystkie szkoły, te internety, jak to bujnie się, to będzie znowu, kurna, jechałem po piątej rano przez Warszawę, już było tak ciasno, że ja pierdzielę, masakra. Dobra, dojeżdżamy do skupu. Wysypiemy przyczepy, zobaczymy, ile nam tu hajsu wpadnie. dwieście tysięcy przeskoczymy, na kombajn na pewno nie starczy. O, nawet nie przeskoczyłem. O, to coś kurde tanio wyszło, czekajcie. Tak, patrzcie, jak rzepak spadł. Ale momentalnie było dwa coś, jak wam pokazywałem. Dobra, to ja go nie będę chyba sprzedawał, tylko pojadę odbiorę od kombajnu. Poczekamy na lepszą cenę. A czekajcie, zobaczmy pszenica, jak pszenica stoi. Po tysiąc pięćdziesiąt na ranczo, tak sobie, ale zła cena nie jest, to jeszcze załadujemy sobie pszenicę. Dobra, jedziemy na gospo w takim układzie. No dojeżdżamy, to jak widać dwa pola ze słomą, tam jeszcze z drugiej strony gospodarki też jest pole, gdzie jest słoma do prasowania.
Ale to po kolei jeszcze trochę się zejdzie, zanim to sprasujemy. Dobra, mój wjazd na gospodarkę. Ty. Wjechałbym z drugiej strony, jakbym wysypywał, ale że do wsypu to ja mam rurę tutaj. To bym wysypywał. Znaczy, jak tu jest ciasno wszędzie, kurczaczek, masakra normalnie, dobra. Pszenica, czterdzieści sześć tonek, to akurat niewiele zostanie w magazynie. I do rancza, do rancza, do rancza, ranczo, ranczo mamy, gdzie jest ranczo? Mm, w tą stronę. Dobra, już wiem, gdzie jest ranczo. Musimy podjechać jeszcze kawałek pod drugą przyczepę. A nie będę przykrywał, nie jest tak mocno daleko. Moja gospodarka, tutaj ciągniczek stoi mały. Jak będziecie chcieli jak gdzieś dokładnie jak to wszystko wygląda, to musicie zajrzeć na live'y. Na live'ach wszystko się pokazuje, tu przez wodę nie będę przejeżdżał, tylko będziemy sobie tankować beczkę dla krówek. I musimy zasuwać aż tam za osiemnastkę. Kawał drogi trzeba jechać. No i dojeżdżamy prawie, prawie. Ale żeby tu się wyrobił z tymi przyczepami, to jednak pcha ten ciężar. Na tę modyfikację mamy na te ograniczone hamulce, więc trzeba uważać. Akurat wysypiemy to się, to odbiorę sobie od kombajnu później i zawiozę to do, do silosa. Dobra. Zmieszczę się tam? Zmieściłem się. No, tu jest paskudnie, bo jest wysoki wjazd. Tu jest tak, że w ten sposób ja już łapię trigger, więc o, tutaj go dopiero wysypię. O, będę miał teraz fajną fotkę na miniaturkę. No, dwieście trzydzieści tysięcy żeśmy przebili. Na kombajn co prawda nie starczyło, ale zawsze. Jeszcze tej słomy się sprzeda też jakieś tam pieniądze i to podejrzewam nie, nie, nie takie wąskie będą. Dobra, wyjedziemy sobie drugą drogą, podjedziemy pod kombajn, ja sobie to odsypię.
Dobra, tu się niech sypie. My sobie przeskoczymy do sklepu. I w sklepie mamy nowy nabytek, który stoi Axion osiemset K, dwieście trzydzieści koni. W tej chwili mamy obciążnik do niego, siewnik do, do słonecznika kukurydzy, dwunastometrowy Kvernelanda, yy, dwunastometrowy siewnik normalny, z podsie-, no, bez podsiewacza niestety, agregat, przyczepa do bel i prasa kwadrata. No i do Fendta obciążnik tu stoi. Także parę rzeczy tu jest. Zobaczmy, jakie on ma dźwięki. No dźwięki to ma przednie, to trzeba przyznać. Aha, czekajcie. Kamery, kamery. Pyk, pyk. Podepnijmy sobie obciążnik. Jak to wygląda z obciążnikiem? No bajerancko. Dobra, i tak pierwszą robotą, jaką będę robił, to będzie prasowanie słomy. Więc ten zestaw sobie zepnę i pojadę nim na gospodarstwo od razu. Włączymy sobie koguty. No ma co robić. Mam nadzieję, że on sobie poradzi. Bo tutaj w farmingu każdy wie, jak to wygląda, że niby coś potrzebuje dwieście koni, damy mu dwieście dwadzieścia koni ciągnika i on się wlecze, nie ma siły, nie? No z tym, że to wiadomo, że młody na realną wagę, na hamulce i na tak dalej swoje też robią. To też nie ma co za dużo wymagać. Dobra, co pojedziemy nie od tego, tylko z, z tamtej strony zaczniemy.
Nie wiem, czy się teraz wyłamię. Dobra, wyłamałem się, tu się zmieści, zmieści. Jedziemy przez gospodarstwo. O, dźwięk ma fajny. No i dobra, my sobie stąd zaczniemy. Koguty można wyłączyć, rozłóżmy go. Prasuje, nawet ładnie wygląda. Odbierak się opuścił, jedziemy. Ta łąka też jest moja, też jest do ścięcia. No teraz się modlę, żeby tej słomy było naprawdę dużo. Mam dosyć duże, tu to jest małe pole, jeszcze mam dwa te duże pola tamte ze słomą do, do zebrania, więc mam nadzieję, że, że uda nam się zarobić jakieś tam te pieniążki. Dobra, wjedziemy sobie trzecią. Kurde, tu wózek od kombajnu stoi. Ale wygląda to przepięknie. O, taka fota na miniaturkę będzie. Tam mi trochę zostało, to się później zbierze. Dobra, ale już mamy osiemnaście minut, więc na bonusowy odcinek wystarczy. Jeśli wam się podobał, to łapeczka w górę, jakiś komentarzyk pod filmem, bardzo mile widziany. I co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na dzisiaj to wszystko. Cześć!